W dzisiejszym odcinku pokażę Ci aplikację, która po prostu zrewolucjonizowała jedną z najbardziej żmudnych czynności, jaką codziennie wykonuję w pracy. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi IT w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, nazywam się Filip Kulikowski i witam Cię serdecznie w programie WiseTools. Dzisiaj na tapet bierzemy aplikację, która po prostu pozwala mi odpisywać na wiadomości bez używania palców. Tak, wiem, na komputerze mam już tę opcję, mogę mówić do niego, a on będzie zapisywał. Ale tu jest trochę lepiej, dlatego że ja zaznaczam, przy której apce aplikacja ma używać którego moda. I uwaga, czyli na przykład jak odpisuję na maila, to ona używa mi konkretnego prompta, dzięki któremu mogę wybrać albo po prostu mówię maila, a on go zapisze, albo będę wydawał polecenie, na przykład słuchaj, odpisz na tą wiadomość w taki sposób, ujmij to, że chciałbym się z tą osobą spotkać w poniedziałek o 12 albo we wtorek o 13 i jednocześnie podkreśl, że bardzo czekam na to, aż wybierze termin. I ona składa tego maila i od razu wstawia do Outlooka. No przecież to jest po prostu złoto. Pytanie, czy to rzeczywiście tak działa. Zachęcam gorąco do obejrzenia części merytorycznej. Do zobaczenia. Na ekranie już widać teraz stronę internetową SuperWhisper. Pisz 3 razy szybciej, bez użycia palców. Piękne, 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 cudowne. No ale pytanie, czy to działa. Więc przetestowałem i zaraz zobaczymy, czy to rzeczywiście tak dobrze funkcjonuje. Jeżeli chodzi o cenę, możemy to wziąć całkowicie za darmo albo zapłacić zaledwie, w mojej ocenie zaledwie, naprawdę 8,49 dolara za miesiąc. I teraz bardzo fajne jest to, że możemy, zobaczcie, miesięcznie, możemy rocznie, możemy też wziąć lifetime, po prostu za 250 dolców mamy lifetime i to też jest w porządku, no tak widocznie to dzisiaj działa. Trzeba porównać po prostu, do czego Ci będzie potrzebne, bo tutaj możesz robić trochę więcej, możesz też nagrywać spotkania, transkrybować. Ja osobiście akurat do tego korzystam z Firefliesa, więc tego nie testowałem. Ta apka ma mi po prostu pomóc w codzienności, dlatego uruchamiam ją i działamy. No i proszę bardzo, na ekranie widzimy już SuperWhisper. Aplikacja, otwieramy, pobieramy na Maca, jest, na telefonie jest również. Po prostu odpal działa tak naprawdę bardzo podobnie, żeby nie powiedzieć nawet tak samo. Otwieramy Home i tu Start Recording. Ja musiałem zmienić skrót klawiszowy, bo tamten mi się kłócił z inną aplikacją, czyli otwierały się obie, więc zmieniłem. Tu możesz dopasować shortcut. Możesz też, jeżeli używasz jakichś specyficznych słów, które chcesz, żeby padały prawidłowo, to możesz dodać to do słownika i de facto to wszystko, słuchajcie. I teraz najważniejsza rzecz, w którą wejdziemy, to mody. Tu jeszcze masz konfigurację taką bardziej skomplikowaną, ale jej nawet nie ruszałem, bo ona nie była mi do niczego potrzebna. Ale mody to jest podstawa. No bo teraz jak cała aplikacja funkcjonuje? Naciskamy to w ten sposób i proszę bardzo. I teraz wybieramy sobie moda. Ja na przykład mogę wziąć tego default i on teraz, zobaczcie, na takim ładnym ekraniku nagrywa mi wszystko, co ja mówię i zamienia mi po prostu to, co mówię, na tekst.
Jak sobie kliknę stop, to to będzie zamienione na tekst. Tadam! Proszę, to w ten sposób i proszę bardzo, teraz wybieramy sobie moda. Ja na przykład mogę wziąć tego default i on teraz, zobaczcie, na takim ładnym ekraniku nagrywa mi wszystko, bum, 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 zamienione na tekst. Pięknie nagrał, no nie? No ale to jest jakby, ja wiem, mamy te opcje w komputerze, nic odkrywczego. No i tu przychodzą z pomocą mody. I zobaczcie, ja na przykład biorę sobie prosty mod message. Preset to jest message, language polski i wchodzę w ustawienia tego. I teraz mogę wziąć sobie jakiś language model, ale on będzie mi służył w tym przypadku, uwaga, to ważne, tylko do poprawienia językowego, interpunkcyjnego, żebym to, co dyktuję, rzeczywiście było prawidłowo potem podane. Voice Model Ultra, taki jest tu zalecany, więc ja użyłem. Activate when using Microsoft Outlook i Slack. Można też dodać website. No i ściszyć na przykład muzykę, kiedy będę jej słuchał z komputera albo nie. Ja zostawiam keep playing, ja z komputera w pracy nie słucham, jak korzystam, więc to mi w zasadzie nie przeszkadza. Dobra, i teraz użyjemy tej podstawowego moda message. Odpiszę po prostu na wiadomość. Nie muszę tu nic zaznaczać, on nie czyta tej wiadomości. Ja po prostu podyktuję odpowiedź. Totalna podstawa, prawda? Więc uwaga, teraz zacznę dyktować odpowiedź na tę wiadomość. Dzień dobry, bardzo się cieszę, że Pan do mnie napisał. Nasz proces działa w taki sposób, że najpierw zaczynamy od bezpłatnej konsultacji, na której Pan opowie mi więcej i wtedy zobaczymy, co można rzeczywiście z tym zrobić i czy będziemy w stanie pomóc i razem podejmiemy decyzję, czy to dobra droga dla Pana. Proponuję jedną z dwóch poniższych dat. Poniedziałek 14:58 lub czwartek rano, najlepiej 9:50. Do zobaczenia. Oczywiście jakieś totalnie przykładowe z głowy, jak widziałeś, jechałem i teraz zobaczcie, pyk. Dzień dobry, bardzo się cieszę, że pan widocznie słabo wybrzmiało, więc się do mnie napisał. Nasz proces działa w taki sposób, że najpierw zaczynamy od bezpłatnej konsultacji, podczas której opowie mi pan więcej, wtedy zobaczymy, co można zrobić. Pięknie, prawda? Można by było jeszcze dodać tam, żeby on ułożył tą wiadomość, tak? Żeby było ładniejsze, na przykład proponowanie tych dat. Ale zobaczcie, jak daty złapał, nie? Poniedziałek, czwartek rano, najlepiej o 9:50. Pięknie, no dokładnie złapał to, o co mi chodziło. Natomiast słuchajcie, to nie jest nic odkrywczego. Odkrywcze nie jest to, że ja dyktuję, a komputer wyłapuje tekst, no nie? Ale to, że ta aplikacja wzbudza się konkretnie z tym akurat modem, kiedy ja używam Outlooka, pozwala mi to od razu tu wstawić, to już jest ciekawe. Ale ciekawość pełna, możliwość pełna, w zasadzie nie ciekawość, będzie za chwilę. Wróćmy na chwilę do aplikacji. Lecimy w kolejnego moda, bo to był totalna Prosta sprawa, no nie? Ja go używam, lubię, dyktuję na Slacku, dyktuję na mailu, super. I on mi poprawia to językowo, dla mnie petarda, bo ja zawsze połknąłem jakąś literę albo jakiś przecinek, to jest mistrzostwo świata. Ale możemy iść dużo dalej. Odpisywanie na wiadomości. I tutaj ja po prostu zrobiłem prosto. Wszedłem w czata GPT, napisałem, jesteś ekspertem SuperWhisper, na tej podstawie potrzebuję za pomocą aplikacji SuperWhisper odpisywać na wiadomości, ale niech mi w tym pomoże LLM, ja chcę, żeby był po prostu moim asystentem i proponował mi te odpowiedzi. Napisz mi prompta, którego będę wkleić do Custom Instruction, że będę odpowiadał na Slacku, mailu, no tam po prostu napisz takiego prompta, ChatGPT ci w tym pomoże. I ja tu wybrałem 4.1 mini, to może być oczywiście dowolny inny. Bardzo ważne, żeby tu wejść w te ustawienia i ustawić sobie, że też e-mail Slack i uwaga, copy text, selected text albo application, tak żeby on wiedział dokładnie, na co ma odpowiedzieć. Zobaczcie, to jest niezwykle istotne tak naprawdę, no nie? I teraz zobaczcie, wrócimy znowu do wiadomości, tą wywalimy, zaznaczamy tą, pyk, wstawiamy kursor tu i teraz jak ja odpalę, zmienię na tego moda odpisywania wiadomości i poproszę go, żeby mi odpisał. Zobaczcie. Odpisz na tę wiadomość, natomiast w taki biznesowy, a zarazem swobodny sposób. I chciałbym, żeby w tej wiadomości była propozycja spotkania na bezpłatną konsultację, najlepiej poniedziałek o 14:12 oraz środa może o 17:21 i żeby pan po prostu wybrał jeden z tych dwóch terminów, a ja wtedy prześlę zaproszenie. No i patrzcie teraz. Szanowny panie Marku, przesadziłem chyba, żeby było aż tak biznesowe, ale uwaga, to jest kwestia prompta. Jeżeli użymy tego prompta, damy jakieś wzory, odniesienie, to on nam będzie budował dokładnie takie wiadomości, jakie chcemy. Dziękuję za kontakt, chętnie pomogę w rozwiązaniu problemu. Proponuję bezpłatną konsultację w jednym z terminów, 14:12, 17:21. Proszę wybrać, ja prześlę zaproszenie. Kurczę, poza szanowny panie Marku, to reszta dla mnie bomba, no nie? Naprawdę fajna wiadomość, bardzo ciekawie to wygenerował. Prawdopodobnie w prompcie bym dodał, żeby nie pozdrawiał serdecznie Filip Kulikowski, bo mam już stopkę, ale to jest, powiedzmy, pierdoła, no nie? Ja na co dzień korzystam raczej z tego pierwszego prompta, ja po prostu dyktuję odpowiedzi, tak jak widzieliście wcześniej, ale to jest petarda w zasadzie, żeby on mi pomógł zaprojektować tą odpowiedź, więc zostawię sobie tego prompta w razie czego, jakbym miał jakąś trudniejszą wiadomość, zobaczymy, co on zaproponuje, bo to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Więc teraz wejdźmy z powrotem w aplikację i uwaga, mamy jeszcze jedną bardzo ciekawą możliwość. Upraszczanie tekstów, na przykład, ale zobaczcie, Te mody mają dość mało ograniczeń, no bo teraz za każdym razem, jak będę custom, potrzebuję pracować z jakimś tekstem, to mogę dodać do tego custom prompta jakiegoś i z tym tekstem pracować. Więc ja sobie wziąłem upraszczanie tekstów. Nie wiem, czy ty masz taki problem, ale ja mam dwa problemy w zasadzie z pisaniem postów. Pierwszy jest taki, że ja bardzo chętnie będę to robił tak, że będę mówił, a niech on mi tą merytorykę całą zapisze, a potem wrzucę to w upraszczanie tekstu. Czyli mam problem z tym, żeby napisać zrozumiały tekst, a potem, żeby go rzeczywiście uprościć. I teraz zobacz. Wejdziemy w mojego LinkedIna, weźmy sobie dla przykładu posta jakiegoś takiego ostatniego, którego pisałem. Myślę, że on jest dość trudny, ten post jednak mimo wszystko. Zaznaczmy go sobie i teraz uruchomię SuperWhisper i poproszę, żeby on go uprościł. Zanalizuj mi proszę tego posta i uprość go szczególnie językowo, tak żeby on był dużo bardziej zrozumiały, żeby nie było tam żadnej nowomowy, żeby nie było tam żadnej takich merytorycznych, może niezrozumiałych słów, szczególnie dla osób, które są niezwiązane z IT. Chciałbym, żeby ten post po prostu był zrozumiały dla osób z biznesu. No zobaczmy. I teraz bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, wersja uproszczona i poprawiona, docelowy tekst. Nowy dyrektor powinien zacząć od podstaw. W wielu firmach zatrudnia się dyrektorów. Zobaczmy, jak wygląda u mnie początek, a jak wygląda tu. W średnich firmach zatrudnienie nowego dyrektora sprzedaży, marketingu lub operacji. Ma uruchomić szybki wzrost. A zobaczcie, często z dłużej tutaj widzicie, a tu on znacząco uprościł. Najczęstsze problemy, tu jednak rzeczywistość, w praktyce nie zaczynają od wdrażania. Najczęstsze wyzwania, które odkrywają, a to najczęstsze problemy. Bardzo go rzeczywiście uprościł. I teraz najważniejsza rzecz, najważniejsza, zobaczcie. Na koniec jest, co zostało poprawione. Język, uproszczono słownictwo, usunięto żargon, mapy podróży, pontonowe <laughs> kampanie, zastąpiono prostymi biznesowymi sformułowaniami. Logika skrócona, skrócono wstęp, wyraźnie rozdzielono problemy i działania, zachowano ciąg przyczynowo-skutkowy. No petarda, no nie? Struktura, zbite dłużyzny, spójne listy punktowalne, klarowny blok, od czego zacząć oraz krótka sekcja pytań na koniec. Dla mnie naprawdę, słuchajcie, bomba, bo ja mam z tym problem, jak widzicie, że piszę te posty, ja zawsze piszę posty sam. Teraz będę je pisał w taki sposób, że będę wrzucał voice to text, czyli dalej je de facto pisał, ale już nie siedząc, tylko będę mógł sobie chodzić i dyktować na przykład, petarda, ale potem wrzucę w tego upraszczacza, żeby on mi uprościł tą wypowiedź, bo myślę, że ten framework mi po prostu tutaj zadziała, więc absolutnie sztos. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz.
Aplikacja SuperWhisper może Ci służyć do wielu różnych rzeczy. Ja akurat będę jej używał głównie do odpisywania i do tego, żeby poprawiało mi teksty. Ale wyobraź sobie, że te mody praktycznie mogą być dużo bardziej rozwinięte. Polecam, żeby się w to zagłębić i poużywać dalej. Ja osobiście będę starał się tworzyć różne, różne mody i udostępniać je w formie rolek na Instagramie, więc jeżeli jeszcze nie śledzisz mnie na Instagramie, to w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego LinkedIna i do Instagrama. Ja tam też bardzo dużo treści udostępniam, więc polecam, żeby mnie tam śledzić. Na LinkedInie jak najbardziej możemy po prostu nawiązać kontakt, nie tylko obserwacje. I teraz uwaga, tam na Instagramie będę się starał publikować też nowe mody, bo będę chciał też rozwinąć SuperWhisper. I na przykład pierwszy mod, który mi od razu przyjdzie do głowy, to to, że jeżeli czytam jakiś duży artykuł, to żeby on mi po prostu w ramach tego custom zrobił asystentem, wypunktował mi kluczowe rzeczy, ułożył jakąś hierarchię, tak żeby mi było łatwiej daną wiedzę sobie ułożyć, a niekoniecznie czytać długi artykuł z wstępami i z rozwijaniem storytellingowym, tylko żeby złapać z niego konkretne mięso. To taki pomysł na koniec. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Zachęcam gorąco do subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Jeżeli ten materiał był ok i przydatny, daj łapkę w górę, a jeżeli chcesz podyskutować więcej, pisz w komentarzu. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.